Cześć, witam Was na kanale Wojowników Ostrości
Z ostrymi się
Wściekłym bykiem, siemanko.
i z naszym Michałem
i ze mną
Radosnym Michałem.
radosny Michał.
jeszcze radosnym.
Jeszcze radosny.
<laughs> Co dzisiaj robimy, byku?
Co dzisiaj robimy? Dzisiaj mamy taki oto sosik.
Znowu Ameryka wjechała?
Ameryka, bo ten, w końcu dobre amerykańskie sosy.
No dobra, przedstaw go ładnie, bo tak tylko machnąłeś do kamery.
Raz, dwa, trzy.
No.
Proszę. Elijah Extreme.
Dobrze, nie Eliasz.
Zaczyna się ładnie.
Eliasz.
Reaper Sauce Handcrafted Father and Son. Czyli taka ojcowsko-synowska kooperacja w handmade'zie.
Tak. Własnoręcznie zrobione przez ojca i syna.
Tak?
Ich wspólną miłością. Dobra, czytaj skład.
Ich wspólną miłością. Ostrość tego sosu wyceniana jest przez producenta 4 na 5. Wielkość taka standardowa amerykanka 148 ml. Co do składu.
Czekaj, 4 na 5 i to jest najsłabszy z serii tych sosów, co mówiłeś.
Tak, bo tamten jest 5 na 5, a następny jest 6 na 5.
Co mamy? Aha. 6 na 5. Aha, no czytaj skład.
Elijah Extreme Reaper skład. Czeremcha, bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe.
Musieliśmy sobie to wygooglać, co to jest.
Prawie jak czerepach,
Prawie jak czeremcha.
No, takie jagody, powiedzmy.
My jesteśmy prawie jak czeremcha. Cukier brązowy, pasta pomidorowa, sos żurawinowy, żurawina, cukier trzcinowy i woda,
Sos czy sok żurawinowy?
sos żurawinowy, na który się składa żurawina, cukier i woda.
A, sos żurawinowy. Dobra, myślałem, że sok, no.
ale trzcinowy.
Papryka Carolina Reaper, którą bardzo lubię, kocham i w ogóle. Kentucky Bourbon, cebula, ocet, woda, ekstrakt z wanilii, sól morska. Importer to tam mamy, to będzie piekło. Tutaj jeszcze tabelka jest zaklejona, ale nie będę jej zaklejał.
Tabelka zaklejona. Nie wyczytasz nic tam.
5 kalorii w każdym razie ma.
No i testowane jako, że Kentucky to na kurczakach.
No.
Też z Kentucky.
Też z Kentucky. <laughs> Czyli powinno smakować.
Tu jest napisane jeszcze po angielsku, jest blend of black cherries, cranberries and Carolina Reaper peppers with splash of Kentucky bourbon, czyli Jak ci tak po mordzie wyszczela, to już wiesz, że to z
Czyli ta
Że to był ten splash.
Kentucky Bourbon.
czeremcha po angielsku to jest black cherries, tak?
Tak.
Czyli czarna jagoda.
Ktoś, kto...
Wiśnia. Cherries to są wiśnie?
No, tak.
Albo mi się z berries pomyliło.
No, tak.
Tak jak temu przedtem.
Potrzebuję noża, bo tutaj niestety nie zadbali o perforację tego, więc tutaj
Potrzebuję znowu. Proszę.
No tak, cherries.
Cherries.
będzie kalectwo za chwilę.
Ale w przerwie tak samo się pomylił, nie martw się.
No jego się nie nagrało.
Dlatego o tym mówię.
Jak dźgasz nożem, to nie w stronę ciała. Tak nas uczył pan Kutryba na PO.
Tak?
No.
Ale ja nie w stronę swojego ciała.
Przebiję sobie becha, będę miał więcej miejsca na papryki.
Po czym jak debil chwyciłem profil i zacząłem wiercić i teraz mam stygmatę jak ojciec pije.
Ale obiecujemy, że nie będziemy cię krzyżowali.
No, za dłoń byłoby ciężko, lepiej tu przez
Wstrząśnij chociaż już w konsystencji.
Jest bardzo płynny w konsystencji.
To jest woda w konsystencji, więc...
ten bourbon. Nie napawa mnie to jak.
Uwaga, wącham.
Wąchaj.
To jest taki rozwodniony ten ciemny sos z Knorra.
No,
Tak jak masz te w proszku.
Powiem wam tak, aromatycznie siada mi ten sos.
to dobrze.
Jeżeli, nie wiem, czy tak pachnie czeremcha, ale jeżeli tak pachnie,
Wiemy, kto go będzie zerował.
Na odcinku.
wiśniowo-burbonowy taki klimat, wiśniowy, taki jakbym wiśnie w zalewie spirytusowej.
Wiśniowo. No, to może się machnęli, może ta czeremcha to miała być wiśnia po prostu, a nie jakaś czeremcha.
Może mają podobne aromaty, wiesz, nigdy nie jadłem czeremchy.
Też.
Nie wiem, czy ze stresu, czy z ekscytacji.
Przyjemny, słodki zapach.
Może ci wchodzą już endorfinki po tym pierwszym jeszcze.
Słodki, delikatnie, delikatnie gdzieś tam taka cierpkość wina.
Ananasie. Ręce mi się pocą.
Cierpkość wina.
No, zapachowo.
Jak to przy niedzieli.
I słodycz. I słodkość zapachu.
Super.
Nie czuję tam żadnych jakby papryk.
Czyli Kentucky Bourbon, wino. Dobrze, że ten sos w terminie jest jeszcze.
No.
Jeszcze 2 lata.
227, no jeden z nowszych naszych. Hehe.
Typowo te czekoladki takie wiśnie w likierze zatapiane.
No, właśnie taki słodki zapach wiśni takich zalanych likierem z spirytusem.
Takie są takie kulki, czy takie takie pralinki.
Mhm. Wiem, o czym mówisz, no.
Przyjemny zapach nie zapowiada tego, co może być w środku.
Ale wchodzi taka octowość. Jest ocet,
Jest, a w amerykańskich sosach to jest norma.
Aczkolwiek ja swoim nosem nie wyczułem. Może byłem za bardzo zachwycony tą słodkością zapachu tych czekoladkowych.
Ty ten ocet nazwałeś winem.
Tak? Ja zamieniłem ocet w wino. Też mam brodę.
ale to nie tak działało.
Ja się zastanawiam, jak tego
To nie tak działało.
kurczaka polecić takiego małego.
Ale nie no, on zamienił wodę w wino, zanim go ukrzyżowali, a nie później. To mnie też jeszcze nie ukrzyżowali.
Ale ty zamieniłeś ocet w wino.
Bo ja nie mogę być nim.
Ty jesteś winny.
A wiecie, co mnie uderzyło po tej wiśni?
Ja jestem bardziej winny niż... No?
Wanilię.
Tak?
Ja tam wanilii nie czułem.
Czuję zdecydowanie wanilię.
Ja czułem jakiś rodzaj słodkości, ale nie powiedziałbym, że to jest
Waniliowa.
Bo ten ekstrakt, no ale
wanilia.
Zdecydowanie wanilię czuję.
ekstrakt wanilii też inaczej.
Niż sama stricte wanilia.
No jak masz laskę wanilii, ją sobie tak wyskrobiesz,
No. Często skrobię laski. No. Wanilii.
drewniane,
Wanilii.
Czuję się tak, jakbym poza tą wiśnią, jak wyłączę sobie z głowy wiśnię, to przez tą wanilię czuję się, jakbym takie kremowe lody waniliowe wąchał.
Tak? Aż tak?
No.
No zobaczymy. Na pewno łyżka będzie płaska, bo jest
Wręcz taka może trochę nawet perfumowa ta wanilia.
perfumowa? Nie, nie.
Mhm.
Tam...
jak te Wunderbaumy do samochodu.
No ciekawe. Trochę.
<laughs> Choinka o zapachu kokosowym do balonu.
Ale nie uderzył mnie ani ocet.
No. Więc jakby podsumowując, w zapachu jest bardzo obiecujący co do tego, co będzie w środku.
No jak wstrząsnąłem, to trochę bardziej ocet.
Oby taki pozostał.
No.
Dobra.
Ale i trzeba ostrożnie dozować.
Na pewno jest to lejąca konsystencja, więc no.
Tak, bo to jest woda.
Tak.
Dobra. Pytanie, jak to sobie tutaj przydozować, żeby nie...
Ja nie wiem, czy tylko na połowę kurczaka tego nie dam. Już czuję, ale widać kawałki papryczek.
To jest czeremcha.
<laughs> Tak se to tłumacz, że to jest czerwone.
Dobra, ja sobie będę musiał dolać później.
Albo takie, jakbyś zrobił sok z jakiejś właśnie borówki albo z czegoś.
Ale serio nie czujecie tu wanilii? Nie. Mnie ta wanilia
Nie huku. Ja czuję taki sok zaprawiony po prostu z ogródka, z działek, z jakiejś właśnie borówki albo z czegoś.
aż uderzyła w nos.
Podsypany cukrem taki coś. Tak?
Jakby ci się zakrętka podważyła i ci się zaczęło fermentować w środku.
Tak?
Każdy coś innego, no proszę.
I może każdy czuje to, czego mu brakuje. No.
Za czym tęskni? Za dzieciństwem.
Śmiało. To jest tylko 4 na 5.
Jak mi się łapy trzęsą.
Zastanawiające, że żaden z nas nie poczuł zapachu Father. <laughs> Co?
Dozuj.
Żaden w zapachu nie...
Ty się tam handmade'em Father and Son
Tak.
No.
nie rozwódź.
No.
No.
No bo no, rób sobie tam handmade na boku.
Kraftowym jeszcze. Twoje nieprzerobione traumy z dzieciństwa nas nie obchodzą.
No, poliwaj, poliwaj.
Poliwaj, poliwaj. Tak
Aha, ja.
No.
powolutku, żeby to się też nie...
Ja polałem trochę, tą resztę sobie
Ja myślałem, że zacząłeś śmiać i ci się rozlało.
Doleję sobie tą resztę później, bo on jest dosyć...
Dobra, jemy już, co? Bo to mi się zaraz...
No to jedz, jak musisz, no. Smacznego ci życzę.
Zaraz mi to zleci.
Jedz, nie gadaj.
Jeszcze mam te skórki takie.
To jest ta czeremcha właśnie.
Zdecydowanie.
Nie zdziwił mnie ten smak.
A mnie tak.
Mnie nie zdziwił.
W smaku jest słodki na razie.
Czuję to samo, co czułem w zapachu. Taka wisienka przełamana wanilią.
Póki co jest zaskakująco słodki, ale już się podnosi powoli.
Słodki, no. Słodki, taki deserowy wręcz.
Taki delicjowy.
No.
Ty, idzie ten Miyagi.
Pan Miyagi?
No patrz. No ale wygląda jak z tego Karate Kida z 88.
No, to dobre.
O, dobry.
No i co? Zjedlimy.
Przytrzymałem dłużej, żeby coś poczuć? Nic.
Ja czuję jakieś tam ciepełko lekkie w gardle.
Ja tak naprawdę, jak zjadłem
Na języku nic.
Szczerze mówiąc, to na tą chwilę większe wrażenie zrobił na mnie pierwszy sos.
Mhm.
poprzedni,
Tak samo.
Tylko to się może za chwilę rozwinąć, bo
Zmienić po łyżeczce.
może się zmienić.
raz, że jest Carolina Reaper i ona się chyba z tego co pamiętam wolno rozwija.
Jest. Wolno, ale nie aż tak wolno.
Bo teraz
Byłaby już zauważona.
Już powinniśmy to rozwijanie czuć.
czy ja inaczej mam. Nie wiem, do czego porównać ten próg ostrości.
Ale czujesz jakąś ostrość?
Pikantności. Bo pikantność jest niżej, tak?
Mhm.
Czuję, ale to jest takie W tym sosie ananasowym były igiełki i było takie akupunktura na języku, a tutaj jest takie poziom pieprzu.
Nie wiem też, czy się ze mną zgodzicie, ale tamten był owocowy słodko. Znaczy słodki owocowo, na odwrót. Słodki owocowo, a ten jest słodki cukrowo.
No.
Ten jest słodszy zdecydowanie.
Ale jest takim, może,
Bardziej taki ulitny.
Ale o tym sosie bardziej powiem, że jest bardziej owocowy i słodki niż paprykowy. Tutaj papryki jak dotąd w ogóle żadnej ostrości nie poczułem.
no ale też w tym sosie jest ta czeremcha. Tutaj też jest ta czeremcha, jest sos żurawinowy.
I ona jest właśnie tym magicznym składnikiem, który nie do końca wiem, jak na czysto by miał smakować.
No i niby też jest ten ekstrakt z wanilii, który teoretycznie powinien odpowiadać za słodkość, ale wanilia też nie jest taka bardzo słodka, ona też jest tak.
To jest taki lekko mdły taki aromat, taki
Wanilia nie jest takim 1 do 1 cukrem, tylko to jest taki...
Tak.
mdły posmak taki.
No bo to, że tutaj jest na przykład cukier brązowy, a tam był cukier trzcinowy, to to też nie ma aż takiego dużego znaczenia.
Nie ma.
Nie no, wiesz.
Dobra.
Tak samo jak ludzie myślą, że dodają
Nie no, ale cukier brązowy, a cukier biały to już jest duża różnica.
Nie. I to jest cukier, i to jest cukier. Właśnie do tego zmierzałem, że ludzie myślą, że jak dodają cukier brązowy do czegoś,
Ja tak mówiłem z takim trochę żartem podprogowym.
podprogowy to jest
Dobra, lecimy na czysto, bo nie ma tu za bardzo z czego czekać.
Jak wypłuczesz cukier brązowy, to jest wciąż jest biały. Serio? Nie sprawdzałeś?
Nie. U mnie w domu stosuje się cukier biały.
Polecam. Tylko u mnie taka burżuazja.
Inaczej bym to nazwał.
nacjonalizm.
Dobra.
Dobra, ja już mam łyżeczkę taką płaską, bo w sumie wiecie, konsystencja jest lejąca.
Róbmy to. Ale o pikantności nie ma za wiele co, no bo nie ma za wiele co.
Ja nawet jakbym się chciał wywodzić, czy ten sos mnie jakoś pikantnie
No ja mam prawie pełną łyżeczkę.
No.
dał się we znaki,
Będzie mieć absolutnie pełna.
Ja nie jestem absolutnie...
przekonany, czy cię nie uderzy. Nie zapowiada się.
Najwyżej będzie splash. Nie takie rzeczy się ze szwagrem robiło.
Będzie tutaj Kentucky Splash za chwilę.
Dobrze, żeby nie było kępaki splash.
To po czwartym.
Ale zależy od której kępy, albo którego kępy.
Dobra.
Leci.
Na zdrowie.
Dobra. Cukrowo słodki, lekko cierpki.
Cierpki. No. Ale teraz czuć.
Na czysto zdecydowanie bardziej posmak taki
Burbonowy.
Też jest.
dżemiko, ale bym tak powiedział bardziej taki dżemikowo-słodki niż taki,
Ale słody jakiś taki to tam też.
Taki ugrzeczniony syrop klonowy troszkę.
Co tam, ślinisz się?
Nie.
Pod względem słodyczy. Teraz na czysto już zauważalnie uderza w tył gardła i tył, a u mnie tył języka i tył gardła uderza.
No, czuję naprawdę. I na przodzie języka. Grzeję sobie.
No, grzeje.
Na czysto bardziej niż ten z poprzedniego odcinka.
Tak. I co jest w tym sosie?
Tak, bardziej.
Że tak, bardziej zdecydowanie uderza.
No.
Spokojnie wdech i wydech. Ten. To zaraz minie. Ten najmocniejszy.
Ból jest chwilowy, chwała jest wieczna.
Tak, dokładnie. Dla tych 5 lajków to warto pocierpieć.
Coś żeś zaskakującego mówił.
Tak jak w poprzednim sosie, który recenzowaliśmy, on na czysto i na nośniku był mocniejszy na czysto, ale nie aż tak jak tu. Tutaj praktycznie w nośniku mi się zgubił.
Tak, a
W ogóle był niewyczuwalny.
W ogóle nie czułem ostrości, żadnej.
przeskok jest duży, no.
Nawet jakiegoś smyrnięcia po ostrym nie czułem. Natomiast tutaj biorąc go teraz na czysto, uderzył.
Ale wanilii dalej nie?
Mogę powiedzieć, że uderzył. Jak jeszcze trzymałem go na języku, to można powiedzieć, że taka wanilia z taką właśnie posłodzoną wiśnią, jeszcze jak miałem na języku, to gdzieś tam tak jakby lody waniliowe z wiśnią w zalewie.
No. No. Ja to czułem w zapachu i w smaku też, także.
Natomiast jak już przełkłem, to już nie, to już pozostawał tylko
To nie. Lekka, ale też delikatna taka cierpkość wjechała.
wzrastająca pikant.
Dużo mniejsza niż choćby, nie wiem, po dusiołku była wieprza.
Dużo mniejsza cierpkość i przede wszystkim teraz, co mogę powiedzieć, to mam taką suchość języka. Taki mam język suchy, ale ślinianki mi produkują ślinę mokrą. Nie taką gęstą.
A jaką kurwa suchą miałem kiedyś?
Nie, bo chodzi o to, że możesz mieć gęstą ślinę, nie taką gęstniejącą, ale masz taką po prostu rozwodnioną.
Dobrze, że ci się ślina nie sypie jeszcze na język.
No nie.
Musimy częściej z Michałem nagrywać.
Zdecydowanie.
Nie no, ja jeszcze jak ten debil mówię, a nie było czuć, to tak
Odważnie.
pociumkałem go tak, tak popultałem w buzi
Przytrzymam dłużej. No.
Hmm?
i to był błąd.
<laughs> Nie no, to wiesz.
Ale nie, generalnie jest spoko. Jak się tak 2 minuty nie gada,
Szoku nie ma.
Znaczy na początku był, bo był
Był.
Bo było właśnie to zdziwienie, że...
na nośniku było tyle, a to nagle był taki splash.
No.
No.
I to był ten Father and Son Kentucky.
Ten splash.
Do czego?
Z nośnika był son, a na czystocie przyszedł fader i ci.
A miał Father i
Do czego ja bym to widział? Na pewno dla średnio zaawansowanych osób, jeżeli chodzi o ostrość
do jakichś tłustych mięs.
w większych ilościach. Natomiast w rozsądnych ilościach dla każdego bym to widział.
No, ja też tego bym powiedział.
Ja to widzę stricte w takich słodkich zastosowaniach.
Tak myślałem.
Deserowo, naleśnikowych, pancake'i i tego typu rzeczy. W połączeniu z syropem klonowym mi by to fajnie współgrało.
No, jako takie połączenie kompozycji.
Jeszcze bardziej to docukrzyć?
No. Nie, żeby na przykład albo odrobinę sosu klonowego i resztę tym, albo w formie zamiast sosu klonowego to.
Albo na przełamanie właśnie, że masz bazę po prostu na słodko, jakieś pancake'i gdzieś i tak przelać po prostu.
Tak, a tutaj cię uderzy przy większej ilości ostrość, nie?
Na przykład tak jak robią się te amerykańskie te warstwowe, to tak co drugą warstwę robić właśnie ten sos na zmianę z...
Ale macie rację. Jakiś serwiczek polać.
No.
Jakąś szarlotkę, chociaż nie lubię.
Szarlotkę bez cynamonu, bo chętnie bym z tym wciągnął. Bo nie lubię cynamonu.
To będziesz wciągał prawdopodobnie.
Ja polecam generalnie kawę z cynamonem.
Właśnie miałem mówić, jak
Próbowałem kiedyś, bardzo fajne.
nie lubię kawy, nie lubię kawy i nie lubię cynamonu. Więc tutaj kawa i cynamon to tutaj
Potwierdzam, dobre połączenie.
na lewicy, że tak powiem.
I cynamon generalnie większość tych przypraw, jak cynamon, imbir, goździki i tak dalej, działa przeciwzapalnie, więc warto je sobie dodawać po prostu do...
Ale a próbowałeś kiedyś bolec tą coffee?
Bo to z tym, z olejem kokosowym czy z masłem?
Z masłem.
Jeszcze nie próbowałem.
Dramat, nie polecam.
Ale generalnie kawa z tłuszczem jest podobno spoko.
Nie, mi nie weszła bardzo. Kiedyś próbowałem, nie wiem co zamieniło, ale...
A próbowałeś kiedyś imbir z ostrością, bo mówisz, że działa przeciwzapalnie. Imbir wzmaga ci to, że ci jeszcze bardziej zapali.
Dobra, ale my tutaj już bloopersy, a
Tak. Bloopersy bloopersami, ale czy?
sosik cena gdzieś macie tu.
Gdzieś tu poleci.
Czyli nie małą pewnie jak ta amerykański sos.
Jak moja klata?
Ale jak na ten sosik, to powiem wam, że nie jest on octowy.
Jak na amerykański jest dobry,
Na pewno
Nawet jak na nieamerykański to jest dla mnie dobry sos.
jest oryginalny, niespotykane połączenie smakowe.
Tak, nie wiemy i do tej pory recenzji tego odcinka nie wiedzieliśmy, jak smakuje czeremcha na czysto. Jeżeli te smaki, które tutaj wypadały,
A teraz po prostu wiemy, że to wiśnia.
tak, jeżeli czeremcha to jest czeremcha, to jest wiśnia, jakaś amerykańska wiśnia, To w każdym razie smaczny, tak? Chyba wszyscy powiedzą, że smaczny sos.
Tylko trzeba po prostu brać poprawkę na to, że to, co się zawęsza, niekoniecznie jest tym, z czym się spotkamy na czysto, bo na nośniku idzie to zgubić nawet przy tak łagodnym nośniku, jakim jest po prostu kurczak w panierce.
Tak, przy tak małym nośniku, jaki mieliśmy dwukęsowy kawałek kurczaka, to mimo to się zgubiła ta ostrość. Natomiast na czysto już pojawiła się i...
Pokazała, co miała pokazać.
No ale po upływie tych 5-8 minut już nie ma takiego szału, już można normalnie mówić.
Nie ma, nie?
Wiadomo, że pierwsze 2 minuty to jest...
Przetarcie takie tylko i tyle.
Ale czujesz na języku takie przetarcie jakby kubków smakowych, takie podrażnienie, czy już w ogóle całkiem zeszło wszystko?
Czuję takie przytarcie jak
Jak?
po kotku.
Aha.
No.
To takie bardziej na mokro, zwieszone.
I tym optymistycznym akcentem.
Albo po kotce bardziej.
Rozszyfrowałeś żart końcowy.
Michał zostaje z nami, a wy wyczekujcie kolejnych odcinków.
Tak.
Trzymajcie się, na razie.
Na razie, cześć.